Ahonenem. Ahonen jest mocniejszy moim zdaniem i to wyraźnie. Zwłaszcza, że ten wiatr zaczyna troszeczkę w tej chwili wzmacniać się, boczny. To są akurat warunki, których Hannawald nie lubi. No i mamy już Kazuyoshiego Funakiego. Pamiętam 97-8 rok, przełom sezonu olimpijskiego, kiedy wygrał trzy pierwsze konkursy w wielkim stylu, a później przegrał Bischofshofen z Hannawaldem. Miał po pierwszym być, który wygra cztery konkursy. Wydawało się, że wtedy nikt mu nie zagrozi. No ale dopiero zrobił to Hannawald.
In jener Form vor 6 Jahren, als er gewann hier in Garmisch-Partenkirchen, als er Sieger der Vierschanzentournee wurde.
I za moment Adam Małysz, 109 metrów Funakiego. Niskie noty, złe lądowanie. Ten kiedyś największy stylista, no, otrzymał tu 15,5 punktu zaledwie od amerykańskiego sędziego i jest Adam Małysz.
Kazuyoshi Funaki 109 Meter weit, 109 Meter. Wie geht's ihm?
Ogromnie ważne, żeby trafił punkt z wybiciem. Trochę nie potrafi jeszcze poradzić sobie na progu. No, widać też i Apoloniusz Steiner nie do końca jest przekonany o tej formie Adama Małysza. No, troszeczkę późno położył się mocno na narty i zobaczymy, czy pociągnie. Niestety no, nie był to najdłuższy skok, do jakich nas przyzwyczaił. Na pewno dalej od Funakiego, 114 metrów. Tutaj ogromnie popularny oczywiście Adam Małysz. Nie ma tego strzału, trochę w górę, później dopiero łapie strugi powietrza. No, potrafił to fenomenalnie, ale musi być w wielkiej formie, żeby tak skakać. W tej chwili 114 metrów, noty po 18, 18,5 i jest dziesiąty.
Der Herr in der Lucky Loser Liste Nummer 4.
Przegrywa o 12,7 punktu z prowadzącym Georgiem Szpetem. Funaki bez szans. Chyba.